Diament, bezwzględnie król wszystkich kamieni szlachetnych, znany od wielu wieków, zajmujący najwyższą pozycję wśród kamieni szlachetnych. Ze względu na swoją wysoki współczynnik załamania światła i rzadkość występowania. Główną nagrodą dla publiczności jest właśnie kryształ diamentu w skale kimberlitowej, pochodzący z R P A. Muszę tutaj zaznaczyć, że okazy diamentu, które całkowicie naturalnie występują w kimberlicie i nie są w żaden sposób wprawiane, występują bardzo, bardzo rzadko. Kimberlit jest naturalny, diament jest naturalny, został wprawiony w tę skałę kimberlitową ludzką ręką pod lupą binokularną. Miałem okazję dwa razy w swoim życiu, będąc na giełdzie w Holandii, w Hadze, były to diamenty w stu procentach okazy naturalne w kimberlicie pochodzące z Rosji, ze słynnej kopalni Mirnej. Wydobycie diamentów wbrew pozorom nie jest małe, jest duże. Tylko procent uzyskanych diamentów o wartości jubilerskiej jest znikomy. To jest kilka procent całego światowego wydobycia. Jednokaratowy kamień, powiedzmy, załóżmy, że kosztuje trzy tysiące dolarów, ale dwukaratowy kamień już nie będzie kosztował drugie tyle, czyli sześć tysięcy, tylko powiedzmy cztero czy pięciokrotnie więcej. Diament bardzo wysokiej czystości, jego cena i rośnie niewspółmiernie wysoko i odgrywa tu także wysoką rolę jego kolorystyka. Okazuje się, że na przykład diamenty pochodzące z Australii o wysoce wybarwionej barwie, na przykład niebieskiej czy czerwonej, osiągają jeszcze wyższe ceny niż diamenty całkowicie czyste, bezbarwne.